Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym odcinku Dań StoVitkowskiego. Bohaterem głównym dodatek do mięs i serów Jarzębina Premium Stovit. Schab pieczony z sosem z jarzębiny. Może wydaje się trudny i wyrafinowany, a ja pokażę Wam, że z tym produktem to jest proste, smaczne i cieszy na talerzu i w smaku. Do mojej marynaty potrzebuję kilka gałązek rozmarynu, łyżkę stołową tymianku, olej, wódkę wiśniową, miód stovit, dwa ząbki czosnku, sól i pieprz, paprykę wędzoną, która dopełni smak mojej marynaty. Wszystko razem mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Mięso zamarynowane, 12 godzin leżało sobie w marynacie. Mamy wódkę wiśniową, mamy miód. Smak mocny, skruszało mięso, więc kroimy sobie steki około 1 cm. I tylko i wyłącznie teraz użyjemy pieprzu świeżo mielonego i soli. Pieprzem z jednej strony. Patelnia nagrzana. Nasze steki lądują na patelni. Dwa ząbki czosnku jeszcze na patelnię, żeby to mięso nabrało jeszcze mocniejszego, fajniejszego smaku. I mała gałązka, 2-3 tymianku. Mięso musi być brązowe, musi się zezłocić, ono też nie może się za bardzo spalić. Przerzucamy na drugą stronę. I teraz ten smak, który jeszcze podbije, to będzie świeże masło. Ten proces nazywa się bastowaniem. To jest nadawanie mięsu takiej glazury, takiej złocistości. Dostaje takiego orzechowego posmaku. Wyciągam mięso z piekarnika, ponieważ na pewno już jest gotowe. Musimy się troszeczkę z wieprzowiną inaczej obchodzić, na przykład niż z wołowiną. W przypadku steka wołowego on jest różowy, czasami jest krwisty. Teraz mięso musi sobie odpocząć chwilkę. Mięso się w środku uspokaja, tak się na to teraz mówi. Soki się układają, za chwilkę będzie gotowe do krojenia, no i do konsumpcji. Najważniejsza rzecz w naszym daniu, najważniejszy produkt, czyli jarzębina premium stovit. Będzie wykorzystana w sosie, tak jak wcześniej już mówiliśmy. Właśnie sobie go teraz przygotujemy. Mamy oliwę, nagrzewamy ją, białą cebulę kroimy w kostkę, smażymy na oliwie z odrobiną czosnku.
Oliwa rozgrzana. Cebulę i czosnek doprowadzamy do zezłocenia. Podlejemy czerwonym winem. Jarzębina premium stovit. Około 2 łyżek. Mamy wystarczająco wyredukowane, dodajemy sos pieczeniowy. Profesjonalnie mówi się na to demi-glace. Można kupić już gotowy taki sos. Przepis oczywiście również jest w internecie. Sos po delikatnym wystudzeniu dostaje w prezencie od nas masło. Nie możemy masła dodać do gotowanego sosu, gdyż się oddzieli i będzie rzadki, straci swoją konsystencję.
Dwa najważniejsze produkty mamy gotowe. Mamy sos z jarzębiną, mamy schab. Składamy nasz talerz. Ja sobie go pokroję w cienkie plastry. Udekorujemy zielonymi listkami roszponki. Mam tu świeże jabłko, wiem, że świetnie zagra na tym daniu. Odświeży nam to danie, nada też koloru. Pokroję sobie w cienką słomkę i zaaranżuję ją na talerzu. Schab z sosem z jarzębiny i świeżym zielonym jabłkiem. Finalne danie bardzo fajne. Jak widzicie, Witkowski zaskakuje i zobaczyliście proste danie z wykorzystaniem jarzębiny premium stovit, która nadała mu charakteru i finezji. Oglądajcie jak zwykle nasz profil na Facebooku, a zobaczycie jeszcze więcej kreatywnych pomysłów na wykorzystanie przetworów firmy stovit. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam, Bartłomiej Witkowski.